Cześć, siemaneczko, w piąteczek. Zaczynamy kolejny dzień, kolejny dzień z nami. A co dziś będziemy robić? Dziś najpierw jedziemy załadować buraki na ciężarówkę. Burak ćwikłowy do znajomego. A potem prawdopodobnie będziemy talerzować, bo deszczyk pada. Co tam innego można będzie robić? Potalerzujemy tam jeszcze u sąsiada trochę. Po kukurydzy, może u siebie jeszcze coś, ale u siebie chyba nie, bo yy, wapno mam do rozsiania, tam to wolę rozsiać wapno i potem przytalerzować, wymieszać. Także co, widzimy się na miejscu i potem w dalszej części vloga. Teraz już na spokojnie, ziemniaki mamy wykopane, już tylko takie roboty zostały, co można je troszkę odłożyć na ładniejsze dni. Wapienko to wiadomo, deszcz teraz pada, trzeba takie ze dwa trzy dni. dwa trzy dni bez deszczu, żeby to się piastem fajnie siało, żeby się nie olepiało, nie, nie zatykało. A jeszcze dwa auta mają mi dojechać tego wapna, tego coś się gościu nie odzywa. No, także co? Yy, widzimy się w części dalszej. Marzę się trochę, ale ładujemy ciężarówkę. Widzieliście buraka, kurwa, ćwikłowego? Nie? Na Podlasiu nie tylko mleko. No mamy już z talerzowaniem, kawałek już talerzowałem sobie.
Takie, że w przedsiębiorstwie możesz sterować sobie cenami, szukać sam rynku zbytu.
A jeszcze kawałek przede mną, tu jest sześć hektarów, coś takiego.
W rolnictwie tego nie możesz. Po drugie, jest takie, że jeżeli widzisz z miesiąca na miesiąc, że w, gospod- że w, rolni- że w przedsiębiorstwie coś nie wychodzi.
Jedziemy pomału do przodu. A, ściszymy troszkę, bo do Melos gada. Pouprawiamy tą działkę, pyknę dzisiaj. I może jeszcze tam jedną. I trzeba brać się trochę za porządek, bo jutro święto. Trochę poogarniać. Było jutro mniej. No, posłać trzeba będzie jałóweczką. Belki poprzywozić. Mam nadzieję, że na jutro nic tam się nie będzie cielić. Nie patrzyłem, muszę zajrzeć, zobaczyć, czy tam się nic nie kręci. A jeszcze sześć sztuk jałówek.
<clears throat> Dobrze, że się tak trochę rozciągają w czasie, nie na raz. One z bykiem stały, to chłopak tam działał, nie próżnował. Ale widać, że małe, małe odstępy są, to chociaż na te przyzwyczajenie jałówki do dojenia. Ale odpukać niemalowane fajnie stoją, na razie nic się nie dzieje. Nie kopią. Nie jest źle, doi się fajnie. Aby mleko drożało. No, te pole ma tu takich cypelków parę, kurde, takich śmiesznych, od lasów powcinane. Poprzeczniaczki sobie cztery dookoła zrobiłem i sobie zawracam na poprzeczniaczkach i talerzujemy. Taka to robota. Ładnie resztki pomieszane. AdBlue dziewięć procent powinno starczyć. Mam w domu, nie dolałem. Się wypala. Ekologia. Ach, ta ekologia. Odpukać w nim na razie nic się nie działo z tą ekologią. W ładowarce już miałem dwa. Na pięćset godzin dwie przygody z ekologią. Yy, raz był czujnik D P F-u. No, tam temperatura spalin między jednym a drugim była różnica dwadzieścia stopni i, i komputer wariował i nie wypalało, a potem był za jakiś tydzień po tym właśnie, po tych czujnikach D P F-u, yy, czujnik poziomu i jakości AdBlue. No, a tu na razie odpukać nic się nie działo z ekologią. I tu tam jeszcze jest? Chyba nie ma. Nie ma. Ogarnięte. Tutaj jedziemy w tą stronę teraz. Zakres prędkości to robimy od dziesięciu, od dziewięciu tak naprawdę, do, ale rzadko kiedy spada na szósty bieg, bo robię sobie w automacie. A tu taka góreczka jest i, i czasem zredukuję sobie na siódemkę. Ale tak od dziesięciu do dwunastu na godzinę. Szybciej nie ma sensu. Już ładnie miesza. Zobaczcie.
Robotę robi. Dla Landtechnik. Wały. Wały daszkowe są bardzo dobre, kurde, bardzo ładnie, bardzo ładnie te pole zagęszcza. Ten rurowy, jak miałem wcześniej, to on nic nie robił, tylko się kręcił. Tak, tak naprawdę tylko trzymał głębokość maszyny. Jak brać jakieś narzędzia do uprawy, to wał daszkowy albo ceownik. Podwójny ceownik. Robota złota. No, dobra. Ja sobie będę uprawiał i widzimy się później. Może coś podziałamy ciekawszego, bo to, jak wiecie, nuda. Tam i z powrotem, tam i z powrotem. Pole krótkie. Nie zdążysz się rozpędzić, już trzeba hamować. I działeczka zniknęła.
To razem no to naprawdę jest Z pierwszego końca było dwie przyczepki równiutko.
Moment i zrobiona. Jeszcze mam czas dobry, to jadę, pyknę tą tam niecały hektar i będzie z głowy.
Także myślę, że tą stronę na pięć uda się zabrać.
Sąsiada potalerzuję.
Jakieś tam półtorej godzinki roboty, to przed piętnastą na pewno, na pewno będzie opróżnione ta strona.
I zostanie jeszcze u nas pięć i pół do potalerzowania, ale najpierw te wapienko chcę tam rozwieść.
A tamta to już mówię, formalność, tam będą trzy przyczepy max, co może z tamtego być.
I będzie z uprawy tyle. Jeszcze, a, jeszcze po ziemniakach, kurde.
Także osiem bryczek dla obornika.
Jeszcze dwa po ziemniakach trzeba będzie
Liczmy niech po piętnaście ton, tylko po piętnaście.
uprawić. Nie wiem, może obornik tam rozwiozę i...
Myślę, że jest sporo więcej, ale no dobra, bo tam na pewno znajdą się tacy, co będą dochodzić te wasze reszty, to niech mają, dają satysfakcję.
i się mm, gruberem, gruberem, bo to bezorkowcem, bo to tam y, jest ten
Po piętnaście, osiem ton są to standardowo.
zjeżdżony, zjeżdżone pole, bo to się ubija, raz przy razie się jeździ kombajnem
No i jeszcze tutaj było razem bierane po drodze. Wszystko z półtora miesiąca.
i pójdzie kukurydza, potem znów uprawa na głęboko.
Czyli tak miesięcznie sto ton obornika.
Dobra, jedziemy na kolejną działeczkę i widzimy się później.
Co najmniej. Życie jest zbyt krótkie, i pięć na smoka.
I dobra, potalerzowane, bierzemy się za po porządki. Zasłanie. Wsiadamy do ładowareczki, podepniemy szufel, bo muszę belę z góry pozwalać z góry. Bo tutaj już mało jest, a do tego końca łatwo wrzucić belę, a tutaj z góry najlepiej, to tam z góry jeszcze kilka zostało. Niech są, a potem trzeba będzie na górę wrzucać. Odpinamy paleciak i bierzemy łychę, bierzemy belę i działamy.
Idę. Odczepię te haki. Opuść! Ej! A nie, to ja muszę, kurde. Tak dla jaj. A raczej na dół. I zawieść. I przyjechać jeszcze raz. No i tu dziewczyny mają posłane. Ciemno trochę, ale ta klientka na dniach. Dobra, teraz cielakom. I belę wstawimy cielakom, bo beczę cały czas. A rano nie miałem czasu. Resztki były zjadłe. Trochę poodgarniać na gnojowni. I się trochę ubrudziło. Ale zaraz opłuczałem, akurat myjka rozłożona. To chlapniemy ją. No, będzie test malowania łyżki, jak pomalowałem myjka, czy nie zmyję. Chyba nie złazi. Ładowarka jest cała zapierdzielona na razie, tylko z grubsza umyję. A potem po niedzieli jeszcze gnój trzeba wywieźć. To po niedzieli się grub, grub, grube mycie, posprzątamy. Trzeba jakiś środek kupić, jakiegoś dimera, bo tak to słabo schodzi. Albo na mycie maszyn przywiozę od szwagra myjkę na ciepłą wodę. Inne mycie. A to co, to, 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 to. A to od środka jest. A na, TikTok, na TikToka nagrywałem, jak w tamtym roku montowaliśmy tą lampę. Ej, Chińczyk na solar. To bez zasilania jest, tylko bateria i panel. No i rok czasu akurat. No może rok nie minął, brakuje może miesiąc, może nie. Nie wiem, nie, nie mam przypominajki, jak robiłem te drzwi, to montowałem tą lampę. I świeci dalej. <laughs> Także mogę polecić.
Dobra, miałem pięć minutek, wykorzystałem z grubsza obmyta. I jedziemy dalej, idziemy kręcić paszowóz. No, jedziemy kręcić paszowóz. Oczywiście młody oporowiec jedzie z tatą, tak Franio? Zuzia poszła z mamą, bo już spała mi w ładowarce. A teraz dostałem Frania na prze-, przejażdżkę. Dobrze, że małe dzieci to jest gdzie posadzić. Z większymi jest problem. Nie przemyśleli konstruktorzy maszyn rolniczych typu ładowarka o dzieciach. Że trzeba mieć też gdzieś posadzić dziecko, pasażera. Jak w traktorach są fajne siedzonka, tak w ładowarkach niestety nie ma. Jeszcze w Merlo tutaj z tyłu jest za siedzeniem taka półka. O, tam Zuzia sobie siada i, i siedzi, ale Franio sam się nie utrzyma, ale tutaj się oparł o szybę i siedzi jak boss. Nie, Franek? Jedziemy, brum brum. A w gospodarstwie, jak to w gospodarstwie, robota z dziećmi, bo czasem nie ma z kim zostawić, a robotę trzeba zrobić, także mus wsiąść. Pamiętam, jak za dzieciaka się jeździło z ojcem Zetorem, to wszystkie słupki były obtłuczone głową. Tylko że Zetor tam miał kabinę rodzinną, to tam można było spać i, i wszystko. No. Chwila nieuwagi i paszowozik zrobiony.
No, jeszcze jedziemy do stodoły, nasypiemy śruty, śruty, bo yy, mam zastawione big bagi, kurde, aż do bina muszę wsypać, bo nie ma w binie. Tu taczko wożę. Taką nasypię, to na dwa razy będę miał. Rano i na wieczór. Ogólnie te taczki polecam wam, bo kurde, te metalowe to już tam z cienkiej blaszki robię. A te plastikowe oponki tylko żeby lepsze miała, bo jak się więcej nasypie, to siadają i ciężko pchać. Ale tak to co ona się wyjeździła, ta taczka, to nie macie głowy, co wozimy to. Ziemniaków pełno się kładzie i się jedzie. Kurde, nie widać nic. Dobra, wstawię jeszcze belę jałówką. Nasypiemy śrutę i koniec będzie dzisiaj. Znaczy koniec, no jeszcze trzeba będzie krówki wydoić. O, coś rozjechałem. No i cielako muszę zawieźć jeszcze. No i dobra, na dziś to tyle. Ja lecę do krówek posłać i doić. Także co, pozdrawiamy wszystkich widzów. A, zachęcamy do subskrybowania, komentowania, lajkowania, dzwoneczek, bo to podbija zasięgi trochę i będziemy docierali do coraz większej ilości widzów. Także kto ogląda, to łapeczka w górę, dzwoneczek, komentarz. I jak jeszcze nie subskrybujesz, to subskrybuj kanał, żeby się to jakoś rozwijało. Także pozdrawiamy wszystkich stałych widzów i widzimy się w kolejnych. Także pozdrawiamy, cześć, do następnego.